Witajcie w kolejnym odcinku, gdzie przyglądamy się bliżej ciekawym materiałom. Dzisiaj na warsztat bierzemy y, fragmenty książki Meba Faber Global Asset Allocation. Spróbujemy prześwietlić różne strategie budowy portfela, no i zobaczyć, co tak naprawdę, wiesz, liczy się na dłuższą metę.
Dokładnie, a Faber zaczyna, co ciekawe, od takiej anegdoty.
A tak, pamiętam ten eksperyment z niewidzialnym gorylem. Ludzie liczą podania piłki, a tu nagle goryl.
I co najlepsze, większość go w ogóle nie zauważa. Byli tak skupieni na zadaniu,
No właśnie. I Faber pyta, czy my, inwestorzy, yy, skupiając się tak bardzo na alokacji, na tych procentach, tych detalach,
jak na tym liczeniu podań.
czy czasem nie przegapiamy czegoś równie oczywistego, jakiegoś inwestycyjnego goryla, czegoś, co ma, no wiesz, fundamentalne znaczenie.
To jest hmm, bardzo trafna metafora, bo wiesz, analiza danych historycznych, strategii to jedno. To ważne oczywiście, ale jest taki czynnik, często pomijany, koszty. I zrozumienie ich wpływu może kompletnie zmienić naszą perspektywę na to, co jest najlepsze.
Okej.
Ale zanim dojdziemy do tego goryla, zacznijmy od podstaw. Historia zwrotów, ryzyko, te fundamenty.
Zgoda. Rozdział jeden. Historia akcji, obligacji, bonów. Faber zaczyna od inflacji, tego cichego zabójcy wartości pieniądza.
Mhm.
Przytacza przykład czeku pradziadka na pięćdziesiąt centów z początku dwudziestego wieku. Dzisiaj to by było powiedzmy kilkanaście dolarów siły nabywczej.
Inflacja po prostu zjada gotówkę, tak? Średnio w U S A od tysiąc dziewięćset trzynastego to było ponad trzy procent rocznie. Wykres siły nabywczej dolara wygląda, no, dramatycznie.
Tak, leci na łeb na szyję.
To pułapka emocjonalna. Nie pokazuje całej prawdy. Kluczowe jest to, co my z tymi pieniędzmi robimy, a nie tylko to, że gotówka w materacu traci.
No właśnie, trzymanie gotówki to pewna strata realna. Alternatywa to inwestowanie, ale tu kluczowe jest pojęcie.
Realnych stóp zwrotu, czyli zysków już po odjęciu inflacji. To są te zyski, które naprawdę zwiększają naszą siłę nabywczą. Te, jak mówi Faber, które można zjeść.
Czyli jeśli mam dziesięć procent zysku nominalnie, a inflacja była dwa procent.
To realnie zarobiłaś osiem procent. I to te realne zwroty nas powinny najbardziej interesować.
Okej. To jak to wyglądało w historii, powiedzmy U S A? tysiąc dziewięćset trzynaście do dwa tysiące czternaście. Faber podaje dane. Dolar pod materacem skrócił się realnie do trzech centów.
Auć!
Dolar w bonach skarbowych, tych T-bills, no ledwo, ledwo pokonał inflację. Wzrósł do jednego dolara i trzydziestu trzech centów.
To jest y, jakieś ćwierć procenta realnego zysku rocznie. Nic specjalnego.
Lepiej wypadły dziesięcioletnie obligacje skarbowe. Zamieniły tego jednego dolara w prawie sześć dolarów realnie. Ale prawdziwym, no, mistrzem.
Były akcje. Akcje amerykańskie. Jeden dolar z tysiąc dziewięćset trzynastego roku był wart realnie, uwaga, czterysta dziewięćdziesiąt dwa dolary w dwa tysiące czternastym.
Imponujące, trzeba przyznać. Ale mm, czy patrzeć tylko na U S A to nie jest trochę krótkowzroczne?
No właśnie. Perspektywa globalna. Faber powołuje się na dane Dimsona, Marsha, Stoutona od tysiąc dziewięćsetnego roku.
Tak, i te dane z wielu krajów pokazują podobny schemat, chociaż liczby się różnią. Akcje globalnie średnio dawały realnie, powiedzmy cztery do pięciu procent rocznie. Obligacje długoterminowe jeden do dwóch procent, bony skarbowe blisko zera.
A gotówka.
A gotówka oczywiście traciła. Co ważne, Stany Zjednoczone w dwudziestym wieku miały naprawdę wyjątkowo dobre wyniki. To był raczej wyjątek na tle świata, a nie reguła.
Czyli nie można zakładać, że to się powtórzy.
No właśnie, historia nie musi się rymować idealnie.
Dobrze, ale skoro akcje tak historycznie biły wszystko na głowę, to może najprościej jest po prostu, wiesz, wrzucić wszystko w akcje. Tak na sto procent.
Eee, no i tu dochodzimy do drugiej strony medalu. Ryzyko. Akcje to nie jest jazda bez trzymanki w górę.
No tak.
Historia zna przypadki, kiedy rynki akcji były kompletnie wymazywane. Rosja tysiąc dziewięćset siedemnaście, Chiny tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć. Totalna strata.
Straszne.
Akcje mogą też przez dekady, długie dekady przynosić rozczarowujące wyniki. Arnott przytacza przykład z dziewiętnastego wieku w U S A, sześćdziesiąt osiem lat, kiedy akcje radziły sobie gorzej niż obligacje.
Wow.
No i te spadki, te drawdowns. Wielki kryzys to było minus osiemdziesiąt procent w U S A. Wyobraź sobie trzymać taki portfel. Psychicznie to jest bardzo trudne.
Jasne. Ale obligacje wydają się bezpieczniejsze, prawda?
Wydają się, ale uwaga, one też mają swoje ryzyka. Przede wszystkim inflacja. W okresach wysokiej inflacji ich realna wartość, czyli siła nabywcza, potrafiła spaść dramatycznie. Ponad sześćdziesiąt procent w U S A czy Wielkiej Brytanii.
Aż tyle?
A w niektórych krajach, jak Japonia, Niemcy, Włochy, Francja, nawet ponad osiemdziesiąt procent realnej straty. Trzymanie długoterminowych obligacji w złym momencie może być równie bolesne, co trzymanie akcji.
Czyli wniosek jest jeden. Stawianie wszystkiego na jedną klasę aktywów, czy to akcje, czy obligacje, jest po prostu zbyt ryzykowne.
Dokładnie. Potrzebna jest dywersyfikacja. To jedyny darmowy lunch w inwestowaniu, jak to się mówi.
Okej, dywersyfikacja. Naturalnym krokiem jest więc przyjrzenie się temu klasycznemu portfelowi sześćdziesiąt czterdzieści. sześćdziesiąt procent akcji S and P pięćset, czterdzieści procent dziesięcioletnich obligacji U S A. Taki, no, benchmark.
Jego siła historycznie tkwiła w niskiej korelacji. Znaczy, że akcje i obligacje często poruszały się w przeciwnych kierunkach. Jak jedne spadały, drugie często rosły, co stabilizowało cały portfel.
I poprawiało stosunek zysku do ryzyka, tak?
Mhm, poprawiało współczynnik Sharpe'a. Historycznie w U S A za lata tysiąc dziewięćset trzynaście do dwa tysiące trzynaście taki portfel dał realny zwrot ponad pięć procent rocznie.
Całkiem nieźle.
Przy zmienności niższej niż same akcje. I maksymalny spadek wartości, ten drawdown, też był mniejszy, chociaż wciąż znaczący, ponad pięćdziesiąt procent, to nadal boli.
No tak, pięćdziesiąt procent straty to dużo.
Ale jest jeszcze inny, ciekawy problem z sześćdziesiąt czterdzieści.
Niż.
Psychologiczny. Okazuje się, że taki portfel spędza średnio aż siedemdziesiąt osiem procent czasu poniżej swojego historycznego szczytu.
siedemdziesiąt osiem procent, czyli przez większość czasu inwestor ma poczucie, że jest pod wodą, że jeszcze nie odrobił strat od ostatniego maksimum.
Tej samej wielkości. Trzymanie takiego portfela wymaga naprawdę stalowych nerwów.
Okej. Ale czy były jeszcze jakieś inne powody, dla których Faber, pisząc swoją książkę pod koniec dwa tysiące czternastego roku, sugerował, że te historyczne, dobre wyniki sześćdziesiąt czterdzieści mogą być trudne do powtórzenia w przyszłości?
Tak, wskazywał na dwa główne problemy, które były widoczne właśnie wtedy. Po pierwsze, wysokie wyceny akcji amerykańskich.
Mówisz o wskaźniku K P Shillera.
Tak, był wtedy na wysokim poziomie, około dwadzieścia siedem. A historia pokazywała, że start z takich poziomów wycen, powiedzmy powyżej dwudziestu pięciu, często oznaczał bardzo niskie realne zwroty z akcji w kolejnej dekadzie. Czasem bliskie zera albo nawet ujemne, ale mediana była około jeden procent rocznie.
Czyli drogie akcje zapowiadały słabe przyszłe zyski. A drugi problem?
Obligacje. Rentowności dziesięcioletnich obligacji U S A były wtedy bliskie historycznych minimów, około dwa procent. A początkowa rentowność to najlepszy prognostyk przyszłych zwrotów z obligacji, jeśli trzymasz je do wykupu.
Czyli niskie rentowności równa się niskie oczekiwanie przyszłe zwroty z obligacji.
Dokładnie. Więc jeśli połączysz oczekiwany realny zwrot z akcji bliski jednemu procent i oczekiwany realny zwrot z obligacji bliski zeru, bo dwa procent rentowności minus inflacja, to prognoza dla całego portfela sześćdziesiąt sto była...
Mhm. Mało optymistyczna. Rzędu może zero przecinek jeden procent realnie rocznie.
Tak, to był wyraźny sygnał, że trzeba patrzeć szerzej. Wyjść poza schemat tylko U S A i tylko akcje i obligacje.
No dobrze, to poszerzmy horyzonty. Rozdział trzy Faber rzuca kilka ciekawostek. Pytanie pierwsze. Największa klasa aktywów finansowych na świecie to?
Pewnie większość by powiedziała, że akcje amerykańskie.
Też tak myślałem. A tu niespodzianka. Obligacje zagraniczne spoza U S A.
To pokazuje, jak bardzo jesteśmy przywiązani do własnego rynku. Zjawisko home bias. Amerykanie na przykład trzymali wtedy około siedemdziesiąt procent swoich akcji w U S A. Chociaż rynek amerykański stanowił tylko mniej więcej połowę globalnej kapitalizacji akcji.
A przecież udziały rynkowe krajów się zmieniają. Pamiętamy bańkę japońską pod koniec lat osiemdziesiątych. Japonia była wtedy gigantem.
Właśnie. Dlatego globalna dywersyfikacja wydaje się po prostu rozsądna. Nie stawiać wszystkiego na jeden kraj, nawet jeśli to U S A.
I Faber proponuje globalny portfel sześćdziesiąt czterdzieści, czyli po połowie akcji i obligacje, ale podzielone między U S A i rozwinięte rynki zagraniczne.
I co się okazuje? Dane za lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do dwa tysiące trzynastego pokazują, że taki globalny portfel radził sobie nawet odrobinę lepiej niż jego czysto amerykański odpowiednik. Trochę wyższy zwrot, trochę niższa zmienność.
Ale to dopiero początek rozszerzania palety. Faber idzie dalej i przedstawia trzynaście klas aktywów. Co tam mamy?
No mamy akcje U S A, rynki rozwinięte poza U S A, rynki wschodzące, mamy różne obligacje amerykańskie skarbowe długie i średnie, zagraniczne rozwinięte rynków wschodzących, amerykańskie korporacyjne, no i te chroniące przed inflacją, czyli TIPSy.
TIPSy, Treasury Inflation Protected Securities.
Tak. I na koniec, co ważne, aktywa realne, czyli takie bardziej powiązane z fizyczną gospodarką. Mamy tu REITs, czyli fundusze inwestujące w nieruchomości.
Coś jak nasze polskie rejty, których wprowadzenie wciąż jest dyskutowane.
Dokładnie, ten typ aktywów. Do tego złoto i szeroki koszyk surowców.
I jak te trzynaście klas radziły sobie historycznie, powiedzmy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego do dwa tysiące trzynastego? Faber pokazuje wykresy.
Ukazuje i widać, że wszystkie dały dodatnie realne zwroty, ale ścieżki były bardzo różne. Realnie akcje przynosiły średnio pięć do siedmiu procent rocznie. Obligacje znacznie mniej, w przedziale zero przecinek pięć procent, a aktywa realne, czyli REITs, złoto, surowce plasowały się gdzieś po środku, trzy do pięciu procent realnie.
Ale co ważniejsze chyba to, jak się zachowywały w różnych okresach.
Otóż to, aktywa realne, jak złoto czy surowce, błyszczały w tych inflacyjnych latach siedemdziesiątych, wtedy kiedy tradycyjne akcje i obligacje radziły sobie słabo. To pokazuje potencjał dywersyfikacji właśnie przez dodanie tych aktywów realnych.
A były jakieś klasy, które zawsze były na plusie realnie?
Ciekawostka, tylko akcje rynków wschodzących i, bazując na syntetyczne dane historyczne, Tipsy zdołały wygenerować dodatnie realne zwroty w każdej z analizowanych dekad. siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, dwutysięczne.
Mając te wszystkie klocki, Faber przechodzi do analizy konkretnych strategii alokacji proponowanych przez znanych inwestorów i zarządzających. Jest ich sporo. Może zamiast omawiać każdą po kolei, pogrupujemy je jakoś.
Dobry pomysł. Możemy wyróżnić kilka hmm, filozofii. Pierwsza grupa to strategie skupione na stabilności i zarządzaniu ryzykiem.
Kto tu należy?
Na pewno portfel permanentny Harry'ego Browna. Pamiętasz? Po dwadzieścia pięć procent akcji, długich obligacji, gotówki bonów i złota. Bardzo prosty i sztywny podział.
Tak.
I tu też pasują koncepcje ryzyka parytetowego, czyli risk parity, i słynny portfel All Seasons Raya Dalio z Bridgewater.
Czym one się charakteryzują?
One nie alokują kapitału porówno, tylko starają się zrównoważyć ryzyko płynące z różnych klas aktywów. Dalio zauważył, że w portfelu sześćdziesiąt czterdzieści aż dziewięćdziesiąt procent ryzyka pochodzi z akcji. Chciał to zmienić.
A jak wygląda ten All Seasons?
W wersji spopularyzowanej przez Tony'ego Robbinsa ma on na przykład aż pięćdziesiąt pięć procent w obligacjach długich i średnich, tylko trzydzieści procent w akcjach i piętnaście procent w aktywach realnych złoto i surowce. Celem jest, żeby portfel radził sobie dobrze w różnych warunkach gospodarczych.
I jakie są wyniki takich strategii? Stabilność kosztem zysku?
Z grubsza tak. Dają historycznie bardzo stabilne wyniki, małe spadki wartości. To jest atrakcyjne psychologicznie. Portfel permanentny jest tu wzorem spójności. All Seasons też, chociaż trzeba pamiętać, ich świetne wyniki historyczne były mocno wspierane przez trwającą dekadę hossę na rynku obligacji. To się może nie powtórzyć.
Czyli niższe ryzyko, ale potencjalnie niższe długoterminowe zyski niż w portfelach z większym udziałem akcji.
Zazwyczaj tak.
Okej, druga grupa. Może globalna dywersyfikacja rynkowa?
Tak? Tu mamy globalny portfel rynkowy, czyli G M P, Global Market Portfolio. On stara się odzwierciedlić udziały poszczególnych klas aktywów w całej globalnej gospodarce. Faber podaje swoją aproksymację. Dużo akcji, dużo obligacji, trochę nieruchomości REITs.
A Faber ma też swoją wersję G A A.
Tak, Global Asset Allocation. To jest w zasadzie G M P, do którego Faber dodaje po pięć procent surowców i złota, proporcjonalnie zmniejszając resztę. To jego własna propozycja.
I tu też można wspomnieć o Robie Arnotcie.
Jak najbardziej. Arnott jest znany z podejścia Smart Beta, czyli próby pobicia rynku przez odchodzenie od ważenia kapitalizacją. Ale jego przykładowa alokacja, którą Faber analizuje, jest też bardzo globalnie zdywersyfikowana. Akcje globalne, obligacje globalne, w tym inflacyjne, REITs, surowce.
Jakie wyniki dają takie portfele?
Solidne, dobrze zdywersyfikowane. Zazwyczaj oferują nieco lepszy stosunek zysku do ryzyka niż prosty globalny sześćdziesiąt czterdzieści.
To jest taki, powiedziałabym, dobry punkt wyjścia dla większości inwestorów.
Dobrze. Mamy też strategię z dużym naciskiem na aktywa realne.
Tak, tu zdecydowanie wyróżnia się portfel Marka Fabera. Zbieżność nazwisk przypadkowa.
Pamiętam, że on lubi złoto.
Oj, lubi. Proponuje aż dwadzieścia pięć procent w złocie, do tego dwadzieścia pięć procent w nieruchomościach, rejty, dwadzieścia pięć procent w akcjach, pół U S A, pół zagranica i dwadzieścia pięć procent w obligacjach lub gotówce.
Ćwierć portfela w złocie, ćwierć w nieruchomościach, sporo.
Sporo, ale co ciekawe, ta strategia historycznie była jedną z niewielu, które osiągnęły dodatnie realne zwroty w każdej dekadzie między tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim a dwa tysiące trzynastym. To pokazuje siłę dywersyfikacji w kierunku aktywów realnych, zwłaszcza w okresach inflacji.
Na koniec zostały nam jeszcze te bardziej agresywne podejścia. Model Endowment i Warren Buffett,
Model Endowment, czyli fundacji uniwersyteckich jak Yale czy Harvard, charakteryzuje się dużym udziałem akcji, globalną dywersyfikacją i, co kluczowe, inwestycjami w aktywa alternatywne, private equity, venture capital, hedge.
które są niedostępne dla przeciętnego inwestora.
No właśnie. Dlatego uproszczone wersje tego modelu, które można zbudować z E T F-ów, dają dobre wyniki, ale zazwyczaj gorsze niż te prawdziwe fundacje, które mają dostęp do lepszych okazji i stosują lewarowanie.
A Warren Buffett? Jego słynna rada dla powiernika żony.
Tak, dziewięćdziesiąt procent w tani fundusz S and P pięćset i dziesięć procent w krótkoterminowe obligacje rządowe. To jest w zasadzie postawienie niemal wszystkiego na amerykański rynek akcji.
Czyli wysoki potencjalny zwrot, ale i ryzyko bardzo zbliżone do samego rynku akcji.
Dokładnie. Wyniki takiego portfela są bardzo mocno skorelowane z S and P pięćset.
Dobrze, przejrzeliśmy różne filozofie, różne alokacje, od bardzo konserwatywnych po bardzo agresywne. Ale jak bardzo te wyniki różniły się w praktyce na przestrzeni tych czterdziestu lat, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset trzynaście?
I tu dochodzimy do jednego z, powiedziałabym, najbardziej zaskakujących i najważniejszych wniosków z całej książki.
Tak.
Gdy porównamy długoterminowe, realne roczne stopy zwrotu tych wszystkich strategii, może z wyjątkiem tego skrajnie prostego portfela Buffetta, okazuje się, że różnice między nimi są naprawdę niewielkie.
Niewielkie, aż trudno uwierzyć.
Ale tak pokazują dane. W okresie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do dwa tysiące trzynaście rozpiętość między historycznie najlepszą, w tej grupie był El-Erian z modelem Endowment, A najgorszą portfelem permanentnym z tych zdywersyfikowanych strategii wyniosła mniej niż dwa punkty procentowe rocznie. Dokładnie jeden przecinek osiemdziesiąt cztery P P.
Tylko tyle? A reszta była jeszcze bliżej siebie?
Tak, większość z tych portfeli mieściła się w bardzo wąskim przedziale wyników.
Czyli co? To znaczy, że ten cały wysiłek włożony w wybór idealnych proporcji między akcjami, obligacjami, złotem, nieruchomościami, on ma mniejsze znaczenie niż nam się wydaje, o ile portfel jest sensownie zdywersyfikowany globalnie?
Właśnie, Faber używa tutaj analogii do pieczenia ciastek. Mówi, że liczą się główne składniki: mąka, cukier, jajka, czyli akcje, obligacje, aktywa realne, a nie to, czy dodamy szczyptę więcej cynamonu, czy odrobinę mniej wanilii, czyli te dokładne proporcje.
Ważniejsza jest obecność tych różnych składników niż ich precyzyjne ilości.
Tak, co więcej, Faber pokazuje taką tabelę wyników rocznych, zwany quilt chart. I widać tam, że taki szeroko zdywersyfikowany portfel, jakiego G A A, rzadko kiedy jest najlepszy w danym roku, ale też prawie nigdy nie jest najgorszy.
Pomaga unikać tych ekstremów i pewnie łatwiej jest dzięki temu trzymać się planu.
Zdecydowanie. Unikamy euforii, gdy jedna klasa aktywów rośnie jak szalona i unikamy paniki, gdy inna spada. Pomaga to kontrolować emocje.
A właśnie, emocje i trzymanie się planu to kolejny ważny punkt. Faber pokazuje wykres sentymentu inwestorów indywidualnych A A I I. Klasyka. Kupują na górkach, sprzedają w dołkach.
Niestety. Dlatego dyscyplina jest kluczowa. Regularne rebalansowanie portfela, czyli przywracanie go do pierwotnych założeń procentowych, bardzo w tym pomaga.
Jak często?
Faber sugeruje, że raz w roku w zupełności wystarczy. Częstsze rebalansowanie niekoniecznie poprawia wyniki, a generuje koszty transakcyjne i potencjalnie podatki.
Automatyzacja może tu pomóc.
Ogromnie. Czy to przez usługi robodoradców, czy po prostu przez systematyczne działanie według planu. Można to też łączyć z optymalizacją podatkową, tak zwany tax harvestingiem.
Okej, mamy plan, mamy dyscyplinę i tu dochodzimy do tego momentu, kiedy na scenę wchodzi goryl.
Goryl. Tak utępy, a może wcale nie tak ukryty czynnik opłaty. Faber podaje średnie koszty w U S A. Doradca finansowy około jednego procenta rocznie. Fundusz inwestycyjny aktywny średnio ponad jeden i dwa dziesiąte procent. Nawet przeciętny E T F kosztował wtedy ponad pół procenta.
Wydaje się mało, prawda? jeden procent tu, pół procenta tam.
Ale w długim terminie.
Hmm, te procenty składają się w gigantyczną różnicę. Pamiętasz, że różnica w rocznym zwrocie między najlepszą a najgorszą z tych sensownych strategii wynosiła historycznie niecałe dwa punkty procentowe.
Tak, jeden przecinek osiemdziesiąt cztery P P.
No to teraz uwaga, Faber pokazuje naprawdę szokujący przykład. Bierze historycznie najlepszą strategię alokacji, tę Eleriana, i obciąża ją kosztami przeciętnego amerykańskiego funduszu inwestycyjnego, około jeden przecinek dwadzieścia sześć procent rocznie. I co się dzieje z wynikiem netto?
Co?
Staje się porównywalny z wynikiem historycznie najgorszej strategii, portfela permanentnego, ale zrealizowanej bez tych opłat. Niemożliwe. Sama opłata za zarządzanie funduszem może zjeść całą przewagę wynikającą z wyboru teoretycznie lepszej alokacji.
Dokładnie tak. Ponad punkt procentowy rocznie przez czterdzieści lat to jest przepaść. A jeśli do tego dołożymy jeszcze typową opłatę dla doradcy finansowego, powiedzmy kolejny jeden procent rocznie, wtedy okazuje się, że ta historycznie najlepsza strategia, opakowana w te typowe dla wielu inwestorów koszty, fundusz plus doradca, dała wynik gorszy niż historycznie najgorsza strategia zrealizowana tanio, na własną rękę lub przez taniego pośrednika.
To co wtedy? To jest ten goryla. Opłaty. One mogą być ważniejsze niż wybór konkretnej strategii alokacji. A przecież ile czasu my, inwestorzy, poświęcamy na analizę rynków, wykresów, wybór funduszy, a ile na dokładną analizę i minimalizację kosztów.
No właśnie, to jest kluczowy wniosek. Trzeba to bardzo mocno podkreślić. Oczywiście dobry doradca może wnosić wartość dodaną w planowaniu finansowym, strategii podatkowej, pomocy w kontrolowaniu emocji, w behawioralnym coachingu.
Jasne.
Ale jeśli chodzi o samą techniczną implementację pasywnej, globalnie zdywersyfikowanej strategii inwestycyjnej, to dzisiaj mamy dostępne bardzo, bardzo tanie alternatywy.
Jakie?
Można samodzielnie zbudować portfel z kilku tanich globalnych E T F-ów. Koszty zarządzania takich E T F-ów to często zaledwie zero przecinek jeden procent, zero przecinek dwa procent, może zero przecinek trzy procent rocznie.
To dziesięć razy mniej niż średni fundusz aktywny.
Właśnie, można też kupić gotowe tanie fundusze typu Asset Allocation E T F, które same utrzymują odpowiednie proporcje, albo skorzystać z usług robodoradców, którzy za niewielką opłatą, często rzędu zero przecinek dwadzieścia pięć procent rocznie plus koszty E T F-ów, zautomatyzują cały proces inwestowania i rebalansowania.
A do tego dochodzą jeszcze podatki. One też uszczuplają zyski.
Oczywiście, minimalizowanie podatków to kolejny ważny element. Warto maksymalnie wykorzystywać konta emerytalne z ulgami podatkowymi w Polsce, I K E i K Z E.
A na zwykłych kontach maklerskich.
Na kontach opodatkowanych warto myśleć o wspomnianym tax harvestingu, jeśli jest możliwy i opłacalny, i wybierać instrumenty efektywne podatkowo. E T F-y często są tu lepsze niż tradycyjne fundusze inwestycyjne, bo rzadziej generują zdarzenia podatkowe związane z wypłatą dywidend czy zysków kapitałowych przez zarządzającego.
Dobrze, to spróbujmy zebrać te najważniejsze wnioski z książki Fabera.
Okej. Po pierwsze, każda klasa aktywów, nawet te pozornie bezpieczne jak obligacje, niesie ze sobą ryzyko dużych, czasem katastrofalnych strat. Dywersyfikacja jest absolutną koniecznością.
Po drugie.
Prostota portfela sześćdziesiąt czterdzieści, zwłaszcza oparta tylko na rynku amerykańskim, może nie wystarczyć w przyszłości, biorąc pod uwagę wyceny i rentowności.
Po trzecie. Myślenie globalne i aktywa realne.
Tak.
Warto myśleć globalnie, nie ograniczać się do własnego rynku i warto rozważyć dodanie do portfela aktywów realnych nieruchomości, R E I Ts, surowców, złota, obligacji chroniących przed inflacją, TIPS. One mogą poprawić dywersyfikację i stabilność, zwłaszcza w okresach inflacyjnych.
Po czwarte, można eksplorować strategię Smart Beta.
Można, choć Faber nie wchodzi w to głęboko w tej książce, ale sugeruje, że strategie oparte na sprawdzonych czynnikach, jak wartość, value czy momentum, mogą być interesujące.
Po piąte, trzymaj się planu.
Kluczowe. Gdy już mamy rozsądny, zdywersyfikowany plan, najważniejsze jest, żeby się go trzymać. Dyscyplina i unikanie emocjonalnych decyzji. Te dokładne procenty alokacji są mniej ważne niż konsekwencja w działaniu.
I wreszcie ten najważniejszy wniosek, ten gorył.
Minimalizuj opłaty i podatki. To są często największe hamulce dla naszych długoterminowych wyników. Skupienie się na tym może dać więcej niż pogoń za idealną alokacją.
Czyli rada Fabera sprowadza się do: wybierz sensowną, tanią, globalnie zdywersyfikowaną strategię, najlepiej taką, którą rozumiesz i będziesz w stanie utrzymać, zautomatyzuj ją, jeśli możesz, i przestań się ciągle zamartwiać rynkiem, zajmij się życiem.
Dokładnie, inwestowanie nie musi być skomplikowane ani czasochłonne.
Kończąc to nasze dzisiejsze omówienie Global Asset Allocation, zostawiamy słuchaczy, jak zwykle, z jedną myślą, takim pytaniem do przemyślenia.
Skoro już wiemy, że historycznie wyniki różnych, ale rozsądnie zdywersyfikowanych pasywnych strategii były do siebie bardzo zbliżone, a jednocześnie wiemy, że wpływ kosztów, opłat za zarządzanie, prowizji, podatków jest absolutnie ogromny, potrafi zniwelować całą przewagę strategii, to czy prawdziwym wyzwaniem dla inwestora na przyszłość nie jest po prostu znalezienie tej najtańszej, najbardziej efektywnej podatkowo i najprostszej metody wdrożenia jakiejkolwiek sensownej, globalnie zdywersyfikowanej strategii?
To.
I czy tym największym, najtrudniejszym do pokonania gorylem nie jest przypadkiem nasza własna psychika, ta umiejętność trzymania się planu, ignorowania szumu informacyjnego i unikania tych wszystkich kosztownych błędów behawioralnych, które popełniamy pod wpływem strachu i chciwości?